Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotowałem dla Was porcję kolejnych dziesięciu ciekawostek z uniwersum Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Poczynając od wydarzeń na linii Niemcy-Polska, a kończąc na wędrówce ludów. Jesteście gotowi? Zaczynamy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku założono Gang Czterech, ugrupowanie złożone z członków C I A, N S A, F B I i D I A. Ugrupowanie to rządzi Stanami Zjednoczonymi, sterując marionetkowymi prezydentami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Afryce Południowej doszło do masowych powstań. Cały region upadł, dochodziło do masowych ludobójstw, czego skutkiem była utrata jakiegokolwiek kontaktu z tamtym rejonem świata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wynaleziono biosyntetyczne paliwo Chu Tu, syntetyczny alkohol zbożowy, który w końcu wyparł benzynę i ropę. W dwa tysiące trzecim roku wybucha wulkan Santorini na Morzu Egejskim. Mnóstwo greckich wysp zostaje zalanych przez fale tsunami. W dwa tysiące czwartym roku wyhodowano pierwszą sklonowaną ludzką tkankę. W dwa tysiące szóstym roku rozpoczyna się operacja Green Man. Ma ona na celu stworzyć nowy gatunek człowieka zdolny do życia na Marsie. W tym samym roku dochodzi do aneksji Gdańska przez Niemcy. Dziewięć lat wcześniej wkroczyli do miasta swoimi wojskami pod pretekstem pomocy humanitarnej po klęsce powodzi. Po aneksji Gdańsk wraca do niemieckiej nazwy Danzig. W dwa tysiące siódmym roku wynaleziono Braindance, technologię pozwalającą przeżywać w pełni wspomnienia innych. W dwa tysiące ósmym roku dochodzi do pierwszej wojny orbitalnej. U S A atakuje sowiecką stację wojskową. W dwa tysiące dziesiątym roku ponad milion nomadów traci kontrakty od swoich pracodawców. Zmusza to nagle ogromną rzeszę ludzi do migracji za pracą. Rozpoczyna się wielki marsz przez pustkowia. Dwa lata później kończy się ich wędrówka. Z miliona wędrowców do miejsca docelowego dociera jedynie dziesięć procent. Reszta ginie z wyczerpania i braku pożywienia. Droga ekipo, jeśli chcielibyście kolejne materiały dotyczące wydarzeń z uniwersum Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, postawcie pod materiałem jakąś łapkę, komentarz, możemy wdać się też w dyskusję, bo jestem jak najbardziej za, ewentualnie sami zaproponujcie jakiś temat. Dziękuję Wam za uwagę. Do następnego materiału. Trzymajcie się, cześć.